Jeśli grasz w War Thundera, ale masz problem z ustawieniami, to ten film będzie dla ciebie. Ja jestem Pirackie Czołgi, a to jest mój poradnik dotyczący sterowania w War Thunderze. Omówimy sobie sterowanie samolotem, śmigłowcem oraz czołgiem, jakie ja mam bindy i na co zwracać uwagę. Zapraszam. Pierwsze co, zaczynamy od samolotu, sterowanie myszą, jednakże zanim przejdziemy do sterowania myszą, wejdźcie w pełną symulację sterowania i ustawcie sobie tryb S A S. Jeśli będziecie grali kiedyś bitwy symulacyjne, to tryb S A S będzie wam automatycznie poziomował samolot lub tłumił zakłócenia w sterowaniu. Bardzo przydatne. Ale wracamy do sterowania myszą. Pierwsze co, no to tryb sterowania, sterowanie myszą, tryb sterowania w bitwach symulacyjnych mysz jako joystick, ponieważ jeśli będziecie grali symulacyjne, to prędzej czy później tak sobie kupicie joystick. Wirtualny instruktor, tak, włącz, wyłącz instruktora, tego w ogóle nie mamy zbindowanego, bo nie chcemy go po prostu wyłączać, chyba że chcecie mieć pełną y, symulację sterowania, ale to tak jak przed chwilą powiedziałem, inny temat. Tryb zawisu Alt H, kółko myszy samolot. E, tutaj mam ustawioną oś przepustnicy, ponieważ możecie też ustawić oś przybliżenia lub widok w bitwie. Ja mam oś przepustnicy, czyli za pomocą tego kontrolujemy prędkość naszego samolotu. Mnożnik kółka myszy to jest pięćdziesiąt procent oraz oś przepustnicy lewy kontrol, lewy shift. E, są osoby, które mają ustawione to pod W i S, ja mam osobiście to ustawione pod lewy kontrol i lewy shift, ponieważ używam W i S do sterowania samolotem. Przytrzymaj przepustnicę w położeniu W E P nie. Oś przechylenia, oś pochylenia to jest właśnie W S A D. Nieraz mi życie uratowało to, że mogłem sobie sterować za pomocą klawiatury, ponieważ wtedy responsywność jest lepsza, zwłaszcza jeśli korzystacie z jakiejś me-, y, klawiatury mechanicznej. Od, oś odchylenia to jest Q i E, wektorowanie ciągu i wysokość zawisu to jest bardzo ważne, jeśli używacie czegoś w stylu Jaka trzydzieści osiem lub Harriera. Mm, ja z tych samolotów nie za dużo korzystam, dlatego mam to pod U Alt, J Alt, ja wysokości zawisu w ogóle nie mam. E, Jeśli będziecie grali tymi samolotami, e, to musicie mieć to przybindowane w taki sposób normalny, żebyście mogli mieć do tego dostęp. Odwróć oś samolotu nie, sprzężenie zwrotne tak. Dalej, mechanizacja płata. No i tutaj uruchom dopalacze mam pod slashem. E, kilka samolotów, na przykład chiński bombowiec posiada dopalacz, który pozwala szybciej wystartować, ale oprócz tego mało samolotów to korzysta, więc to możecie mieć przybindowane dosłownie pod co chcecie. Geometria skrzydeł i zmień tryb sterowania, sterowania geometrią skrzydeł. No i słuchajcie, tutaj mam pod kółko myszy tak samo jak a, ciąg, czyli prędkość, więc jedno wyłącza drugie. I jak ja to godzę? Zanim jeszcze wystartuję, naciskam F dwa, żeby wejść w tryb półautomatyczny i za pomocą kółka myszki ustawiam sobie zero procent. Po czym znowu naciskam F dwa, żeby mieć automatyczne.
Co mi to daje? E, podczas lotu naciskam F dwa i moje skrzydła automatycznie ustawiają się na zero procent, ponieważ nie widzę sensu posiadania czegokolwiek pomiędzy automatyką a zero procent, więc wygląda to mniej więcej tak, że mam skrzydła na przykład yy, złożone, naciskam F dwa, rozkładam je, robię zakręt i znowu naciskam F dwa. Hmm. Chyba że chcecie mieć pełną kontrolę podczas pełnego lotu. Ja uważam, że zero procent lub sto procent to jest wystarczająco. Wysuń, schowaj klapy pod F jak flaps, klapy w dół, klapy w górę mam to na nawiasach, ponieważ automatyka klap przydaje się zwłaszcza na propach. Wysuń, schowaj hamulec aerodynamiczny pod H, ciąg wsteczny nie mam, mało samolotów z tego korzysta. Wysuń, schowaj podwozie G oraz spadochron sam-, y, hamujący mam pod Alt G, jednakże je-, jest to swego rodzaju niepotrzebne, ponieważ naciskając Ctrl, czyli hamowanie, ten spadochron automatycznie nam się wysuwa, więc to jest chyba tylko dla bycia. Dalej mamy uzbrojenie, broń małego kalibru i dużego kalibru mam pod lewy przycisk myszy, tak samo jak broń dodatkową. Nie jest to I U dwa szturmowik, nie uważam, żeby trzeba to rozdzielać. Jeśli jednak chcecie, możecie to rozdzielić między na przykład lewy a prawy przycisk myszy. Strzał karabiny maszynowe to jest nieważne, strzał z uzbrojenia głównego lewy, strzał z uzbrojenia dodatkowego ja mam pod spacją, czyli na przykład wystrzeliwy, yy, czyli na przykład wystrzeliwywanie rakiet. Yy, dalej mamy zrzuć bombę, to ja mam pod trójką i pod czwartym przyciskiem myszy, czyli z boku. E, polecam mieć coś, co ma minimum dwa przyciski z boku, a najlepiej to jak macie coś w stylu pokroju Razer Naga, co ma z dziesięć. Po prostu życie będzie prostsze. Wystrzelę rakietę, piąty przycisk myszy lub czwórka, ja po prostu to naciskam, nie używam e, salwy rakiet, po prostu napierdzielam jak głupi. Wystrzel pocisk powietrze ziemia mam pod page down, na przykład ze Saba sto pięć O E. Za do sterowania za chwilę przejdę. Odpal pocisk powietrze powietrze mam pod spacją, to tak jak przed chwilą mówiłem. Zrzuć bomby kierowane mam pod alt spacja, trójka, czwarty przycisk myszy. Odrzuć dodatkowy zbiornik paliwa mam pod page up. I teraz namierzanie mam pod y, alt X. Używam tego do wyłączenia, y, podkreślam, do wyłączenia głowicy rakiety, żeby na przykład nie namierzyć sojusznika, ponieważ odpalam za pomocą spacji. Więc spacją odpalam, tudzież włączam, a jeśli chcę to wyłączyć, to naciskam Alt X. E, namierzenie powietrze ziemia Alt C, no z tego to nie za bardzo korzystam. Zablokuj bomby kierowane page down, czyli jakieś J-damy, coś w tym stylu. E, wyjdź z trybu wybranego uzbrojenia lewy shift Q, z tego nie korzystam. Przełącz uzbrojenie główne i przełącz uzbrojenie dodatkowe mam pod lewy shift W S, z tego bardzo często korzystam, zwłaszcza na przykład na takim Fantomie, gdzie mamy e, dwa lub nawet trzy typy uzbrojenia. Długość salwy z uzbrojenia dodatkowego, z tego nie korzystam. Automatyczny zrz-, zrzut bomb w trybie C C R P nie korzystam. Przełącz środki zakłócające, z tego W miarę korzystam, ale wy w większości będziecie korzystać z trybu mieszanego, czyli pięćdziesiąt procent flar, pięćdziesiąt procent dipoli. Włącz, wyłącz I R C M to za pomocą Y możecie robić, nie trzeba tego bindować. Wystrzel środki zakłócające mam pod tyldą. Wystrzel fra-, flary, wystrzel dipole, tego nie mam zbindowanego z racji tego, że tu mam przełącz środki zakłócające, możecie to sobie odbindować i to sobie przybindować. Okresowe wystrzeliwanie środków zakłócających mam pod Alt tylda, czyli na przykład w takiej A dziesięć, gdzie możemy sobie nimi serać ile wlezie. Środki zakłócające kontrolowane przez system tam chyba ostrzegania to jest insert. Yy, nie wszystkie samoloty to mają, to jest chyba to, że automatycznie flary wypluwa. Ja temu nie za bardzo ufam. Chcecie, to się tym bawcie. Odchylenie uzbrojenia, obrót uzbrojenia to jest nieważne. Przełącz namierzanie laserem mam pod Alt L, nie korzystam. Włącz, wyłącz, e, radar i tu przechodzimy do radaru, to jest najważniejsze, po to tu przyszliście. Ja mam radar pod R Alt, e, jednakże z tego nie korzystam, ponieważ nie wiem, dlaczego chciałbym wyłączyć radar, chyba że chcecie być sneaky, na przykład na takim Drakenie, to tam możecie ten radar wyłączyć, ale radar możecie też wyłączyć za pomocą Y, więc bez sensu. Przełącz między radarem a I R S T, Alt E, to jest bardzo ważne. Niektóre samoloty posiadają I R S T i wtedy, y, slaving rakiet jest po prostu o wiele prostszy. E, zmień tryb radaru sensora I R, to jest zajebiście ważne. Tym zmieniacie na przykład search na Pulse Doppler, na T W S, na, na tam wszystkie możliwe tryby radaru. To ja to mam pod Alt B, to jest bardzo ważne. To jest zajebiście ważne. Zmień tryb radaru. To jest super ważne. Zmień, e, tam radar I R S T, walka na bliski, daleki zasięg mam pod Alt W. To też jest super ważne. Tym zmieniamy na przykład radar na nahełmowy. Super ważne. Na przykład na takim Phantomie F szesnaście, Migu, na, na wszystkim na top tierze. Zmień tryb skanowania radaru sensora I R Alt D. Mm, to po prostu zmienia wam zasięg przeszukiwania. Nie mylić z zasięgiem. To jest... A tutaj się sam teraz trochę pogubiłem. Macie zasięg radaru pod Alt Q, czyli na przykład trzydzieści kilometrów, pięćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt kilometrów. I macie tryb skanowania radaru, czyli macie ten kwadracik, który skanuje od lewej do prawej i tym zmieniacie, czy on ma być szeroki, czy wąski. Im węższy, tym szybciej skanuje, ale mamy mniejszy, yy, zasięg, ale nie zasięg radaru. Wiecie, o co chodzi, zgubiłem słowo. E, wybierz cel do namierzenia przez radar sensor Caps Lock, to jest super ważne w połączeniu z, ze zmianą radaru. Tym zmieniacie cele w T W S-ie. E, I na przykład na takim F czternaście bez, e, namierz-, be-, bez, bez bindu tego nie macie po co grać tym samolotem. Lub na top tierze, gdzie używacie Fox trójek.
No i namierz cel za pomocą radaru mam pod R-ką, czyli po prostu namierzenie radaru na dany cel, na przykład używając rakiet R dwadzieścia cztery R lub Sparrowy. Pozioma oś kontroli to nas nie interesuje. Następnie mamy aktywację Shrage Music, to mamy pod B. Przeładowanie, włącz, wyłącz komputer balistyczny, tryb celownika to jest nieważne, ponieważ przeładowanie następuje automatycznie na lotnisku, a to kontrolujemy za pomocą Y. Aktywuj punkt docelowy, nigdy nie korzystałem, wyłącz punkt docelowy, nigdy nie korzystałem, stabilizacja celownika, to jest w ogóle niepotrzebne. Strzelam, że to jest jakieś S U trzydzieści dziewięć, e, te stabilizacje celownika, tak naprawdę niepotrzebne. Przełącz strzelców niepotrzebne, ponieważ po prostu przełączamy widok za pomocą V. E, I tutaj w sterowaniu kamerą tak naprawdę nic nie zmieniamy. Ja nie mam widoku z kokpitu z racji tego, że mam F dwa pod geometrią skrzydeł. Mm. No i w różnych mamy dym akrobacyjny pod L, otwórz kokpit, oświetlenie kokpitu, tryb pierwszego M F D, drugiego M F D i tak dalej, i tak dalej. Wszystko kontrolujecie za pomocą Y. Nie ma po co bindować, chyba że z jakiegoś powodu musicie mieć zwiększoną jasność H M D. E, przełącz tryb noktowizji mam pod drugim slashem, aktywacja zasłony dymnej wodno samolotu pod Alt G i cała reszta jest tak naprawdę stokowo, ponieważ nie potrzebujemy ustawiać śmigła w chorągiewkę, włącz, wyłącz silnik pod I, gaśnica pod szóstką. Tutaj mamy wszystko w miarę ogarnięte. No i instruktora polecam mieć włączonego. Przechodzimy do śmigłowca, w którym tutaj będziemy króciutko, ponieważ tak naprawdę mam tylko pozmieniane to, że kółko myszy mam pod wysokością zawisu, pocisk powietrze ziemia mam pod spacją, pocisk powietrze powietrze mam pod alt spacją i pod alt X-em mam namierzanie powietrze powietrze. Tutaj yy, nie ma o czym za dużo rozmawiać, no granie śmigłowcami też jest bardzo specyficzne, bądźmy szczerzy. Akurat śmigłowce musicie odkryć troszeczkę sami. No i przechodzimy do czołgów. Automatycznie skrzynia biegów tak. Tryb przekładni nie mamy, ponieważ używamy z automatu. Do przodu, do tyłu, no to W S A D, wiadomo. E, krótki postój nie mam, jeśli dobrze rozumiem, to jest na takiej zasadzie, że czołg nam się zatrzymuje na sekundę, strzelamy i jedzie dalej. Nie potrzebuję. Lewy, prawy hamulec nie potrzebuję. Bieg, tempomat w górę, tempomat w dół, Q i E, to jest przydatne. Tryb asysty kierowania nie posiadam. Tryb sterowania kadłubem, na przykład do Stridswagna sto trzy mam pod tyldą. Powoduje to, że możemy się wtedy rozglądać i czołg nam się nie gibie. Włącz, wyłącz silnik pod I. Strzał z głównego działa lewy, strzał z dział dodatkowych prawy, karabiny maszynowe spacja, strzał z uzbrojenia dodatkowego boczny. I tutaj tego nie mam zbindowanego, ale będę musiał się nad tym zastanowić.
Polecam zbindować wybierz karabin maszynowy i zesetuj wybór broni, dzięki czemu możemy szybciutko przełączać się między karabinem a głównym działem, e, ponieważ jak wiecie, karabin ma inny celownik, jest inna perspektywa i pozwala to łatwiej strzelać do samolotów. E, na przykład z takiego Shermana. Także to będę musiał sobie zbindować, zesetuj wybór broni i karabin maszynowy, bo one są przydatne. Wybierz uzbrojenie specjalne lub P P K Alt F. Skorzystałem z tego raz. Przełącz cele automatycznego ostrzału. Nie. E, włącz, wyłącz zakłócanie I R. Za pomocą Y to się robi, jeśli dobrze pamiętam. Ręczny wybór, e, celu automatycznego. Nie korzystam. Granaty dymne i zasłona dymna jest pod G H. Czyli chyba tak jak jest od nowości. Zmień szybkostrzelność można za pomocą Y. Następny typ pocisku, nie wiem po co to w ogóle jest, bo po prostu naciskamy jeden, dwa, trzy. Zablokuj cel, przełącz metodę naprowadzania i włącz, wyłącz przeszukiwanie radarem. To będzie na pelotkach, więc tak naprawdę tym też nie musimy się przejmować. E, to naprawdę tutaj niczym nie musimy się przejmować. E, tryb noktowizji mam pod bocznym, czwarty przycisk myszy. Światło I R. E, fajnie to wygląda, ale to jest bezużyteczne tak naprawdę, także e, nie musimy tego mieć zbindowanego, zwłaszcza że to się za pomocą Y też kontroluje. Zmień kolor termowizji też na Y się kontroluje. I system kierowania ogniem dowódcy, nie mam tego zbindowanego, myślę, że to jest bardzo przydatne na symulacyjnych, ponieważ e, w War Thunderze wiele pojazdów posiada tryb dowódcy, że mamy widok z dowódcy, ja za chwilę wam to pokażę. E, u mnie odpala się to naciskając B, czyli lornetkę oraz e, e, tryb noktowizji, czyli B i czwarty przycisk myszy. Widzimy wtedy z perspektywy naszego dowódcy i możemy z jego perspektywy się rozglądać lub strzelać. Ja z racji tego, że gram realistyczne, nie widzę powodu, żeby to mieć zbindowane, ale jeśli chcecie, to polecam, fajna opcja. Sterowanie kamerą, przybliż widok mam pod Z, który znajduje się we wspólnych. Tutaj wam nawet pokażę. Hmm, tutaj przybliż widok Z, mam to we wspólnych. E, tryb snajperski lewy shift, perspektywy kierowcy nie używam, lornetka B, celownik dowódcy nie mam, tryb stabilizacji działa pod Y, śledzenie celu, celu nie posiadam. I tutaj dochodzimy do kółka myszy, czyli kontroli odległości celownika. Super ważna opcja. E, dzięki temu możemy sobie kontrolować odległość celownika. W połączeniu z, w połączeniu z dalmierzem pod R, na zwłaszcza niższych B R-ach to robi rozpierdziel po prostu, bo zamiast dawać myszkę w górę i myśleć i o ile ten pocisk będzie leciał, jaka tam poprawka jest potrzebna, to po prostu sobie kółeczko myszy góra, dół. Super ważna opcja. Kontrola zawieszenia w ogóle nie korzystam i w różnych tak naprawdę wszystko mam od nowości. Tutaj chyba nic nie zmieniałem.
Mm, oprócz właśnie dalmierza pod R-ką, który jest super ważny. To jest niczym radar w samolotach. E, w okręcie mogę wam tylko tak naprawdę powiedzieć, żebyście zmienili korektę odległości jako kółko myszy i możecie sobie wyłączyć strzał próbny z wieży. I tak naprawdę tutaj możemy zakończyć ten film, ponieważ wy, we wspólnych, e, we wspólnych nic nigdy nie zmieniałem. Tak mi się wydaje. We wspólnych nic nigdy nie zmieniałem. Jest to film typowo teoretyczny, e, szybki, bo się uwinęliśmy do dwudziestu minut, a pierwsze nagranie zajmowało dwadzieścia dwie minuty. Mam nadzieję, że wam to pomogło i oczywiście podzielcie się swoimi tip-, tipami, jeśli takie posiadacie, a jeśli nie, to możecie mi powiedzieć, na jaki temat chcielibyście zobaczyć kolejny film. Wybaczcie też, że momentami mikrofon wyłapuje rzeczy, których nie powinniście słyszeć z racji tego, że pozmieniały mi się ustawienia i muszę go od nowości poustawiać. Mój kolejny film będzie o amunicji, omówię wszystkie możliwe pociski w tej grze, żeście wiedzieli, z czego strzelać. I tak naprawdę dzięki za oglądanie, trzymajcie się.